Nasze ciasto się chłodzi w lodówce, to przechodzimy do musu. Do blendera wlewam sto dwadzieścia mililitrów mleka z migdała. Następnie cztery łyżki syropu klonowego. Niech to sobie spłynie. Dwie łyżeczki ekstraktu z wanilii. Jeżeli nie macie, to polecam Wam yy, po prostu wanilię świeżą wrzucić. Oczywiście pestki nasiona. Mam tutaj bardzo dobrej jakości wanilię, przynajmniej w moim zdaniem dobrej jakości. Zaraz Wam pokażę zresztą. Ja używam tej firmy. Jest fantastyczna. Dobra, jedziemy dalej. I teraz do tego wrzucam pięć, jak widzicie, awokado, oczywiście obranych, i będziemy to miksować. A teraz coś dla tych, co mnie przewijają. Mała niespodzianka, a mianowicie <laughs> prze-, przed zmiksowaniem tego dorzucamy sześć łyżek kakao. Miejcie pewność, że to będzie dobrej jakości kakao. Okay, chyba jest sześć. Chyba, bo zgubiłem się, poważnie mówię. Jeżeli nie dałem sześć, napiszcie mi w komentarzach. Mam nadzieję, że dałem. A następnie do tego dodaję dwieście pięćdziesiąt gramów czar-, gorzkiej czekolady. Ja tutaj mam akurat dziewięćdziesiątkę stopiona. Wlewamy wszystko. Tak na marginesie. Ten pudding to będzie do kawy. Nie będzie do tortu. Dla tych wszystkich, co sobie zadają właśnie teraz pytanie, no ale jak pudding do ciasta? Nie. Jeżeli chodzi o walentynkowe urodziny mojej żony i moich dzie-, i dziew-, dzieci walentynki, to ja tu robię naprawdę na uszach staję, jak tu widzicie. Przynajmniej mam takie wrażenie i nadzieję. Dobra, to jest gotowe, moi drodzy. Jak widzicie, nic więcej tutaj nie daję. Teraz to już naprawdę jedzie do, y, zmiksowania. I tak, moi drodzy, wygląda nasz mus. Zwróćcie uwagę, jest fantastyczny, naprawdę taki Smooth. <laughs> Nie pamiętam, jak się mówi po polsku, sorry. Dobra. Taki mały jeszcze newsik dla tych, co lubią bardzo słodkie rzeczy, jeżeli lubią słodką czekoladę. Jeżeli dla Was to jest za gorzkie, możecie dodać po prostu więcej y, syropu klonowego. Ostatecznie, czego ja w ogóle już totalnie nie uznaję, dodać cukier. Dla tych, co potrzebują w takich rzeczach sól, można dodać szczyptę soli. Naprawdę to nie jest żaden problem. Ja w moich przepisach tego nie, nie uświadczycie, jeżeli jesteście nowymi osobami, dopiero co zaczęliście mnie obserwować, ponieważ ja soli nie używam w ogóle. Uważam, że sól jest niepotrzebnym dodatkiem. Bez, bez powodu nie nazywa się razem z cukrem białą śmiercią, prawda? Dobra. Teraz to modelujemy, żeby pięknie wyglądało. Jeszcze dodam trochę. I tak, moi drodzy, to pójdzie do lodówki. Jutro w walentynki moje dziewczyny będą miały taki pudding, a moja żonka piękna, kochana, swój, swoje ciasto urodzinowe. Dobra, ja na razie tego jeszcze nie będę przystrajał, bo to jeszcze będzie przyozdobione. To na razie idzie w tej postaci do lodówki na, ja wiem, godzinę czasu. Zwróćcie uwagę, jak to fajnie wygląda. Jest taki, widać, naprawdę gładki, bardzo fajny, gładka, gładka struktura. Awokado musi oczywiście być bardzo dojrzałe, nie może być twardałe, bo po prostu będzie niewypał smakowy. Czas dekoracji. Jeżeli chodzi o dekorację, to już zostawiam w waszej wyobraźni. Ja na przykład kroję, jak widzicie, bardzo cienko truskawki. Na... Pokażę wam taki naprawdę bardzo łatwy, szybki sposób. Cyk, cyk. O, może tej wielkości. Pięknie. Bam. Jagódka. I mamy. Widzicie, nic naprawdę skomplikowanego, a bardzo fajnie wygląda. I idziemy. Te, co na przykład nam się nie udało ładnie ukro- ukroić prosto, możemy dać na sam spód, bo się zamaskuje to fajnie nam. I tak, moi drodzy, przygotowujemy się coraz bliżej. Jesteśmy coraz bliżej wielkiego showu dla mojej żony.
Ogólnie jestem zestresowany, jeżeli chodzi o ciasto, tak na marginesie, bo ciasto po prostu wymyśliłem w ostatniej chwili, a co najgorsze, nie miałem czasu je przetestować, jeżeli chodzi o smak, więc jak to w ogóle będzie współpracowało. Więc ogólnie mam stresa, jeżeli chodzi o to. No ale cóż, jak to powiedziałem mojej żonie, jeżeli nie wyjdzie, to będzie jej problem. <laughs> W każdym bądź razie tak wygląda nasz gotowy pudding. Tutaj jeszcze jeden mam do przygotowania, ale to już nie będę wam, wam zawracał głowy. Zaraz będziemy przechodzić do dekoracji tortu.